Nie minął więcej niż dzień od powrotu poselstwa Sudesterów i Marbrissów, żeby lud Warstein zauważył zbliżające się dwie chorągwie z dalekiego południa. Ciemnozielone flagi Torelli oraz pomarańczowe flagi Fagali. Bernard Warstein kazał czym prędzej zorganizować więcej krzeseł w głównej sali, żeby na pewno każdy z przywódców i ich przybocznych miał gdzie siedzieć przy naradach. O rodzie Fagali słyszeli wszyscy, nawet Walberg Ruthra, choć mieszkał najdalej od nich. Mimo że nie zajmują najwięcej terenów, ich styl bycia wywołuje respekt. Honorowi, waleczni, wyedukowani, dyplomatyczni. Mężczyzna, który dowodził chorągwi Fagali, wyglądał na dobrze zbudowanego, lecz nie otyłego w żadnym wypadku. Zadbany i dobrze ostrzyżony. Po przyjeździe osobiście podszedł do każdego z przywódców i przywitał się z największym szacunkiem. Przedstawiał się jako Drustan Fagali, syn Floriana. Przy trzecim posiedzeniu w salach Warstein do stołu usiedli Bernard Warstein, Nawida Hansul, Cassius Zagn, Walberg Ruthra, Francesca Torelli, Eric Sudester, Filar Marbrissa oraz Drustan Fagali. Wszyscy liderzy klanów, rodzin i ludów zgromadzonych wokół gór niebiańskich kłów. Po wytłumaczeniu wszystkich wydarzeń piątka z sojuszu skierowała się do dowódcy Fagali. W końcu to od niego zależało, czy zarówno Torelli, jak i Hansulowie dołączą się do sprawy. Drustan miał powiedzieć: zgodzę się, jeśli pozwolicie mi poprowadzić atak. Na co Cassius Zagn odpowiedział: szanowny Drustanie, ale jaka jest twoja taktyka? Przywódca Fagali miał na to odrzec: mając siły całego regionu razem, damy mu na pewno radę. Jednak chciałbym spróbować czegoś innego. Innego podejścia. Dyplomatycznego. Na tę informację część stołu miała się oburzyć. Coś, co Fagali miał ugasić słowami: bez mojej zgody nie macie trzech rodów. Ja chcę po prostu spróbować czegoś innego, zanim ruszymy do bezmyślnej jatki. Jeśli mój sposób nie zadziała, ruszymy w bój. Pozwólcie mi tylko spróbować. Dyskusje zostały uciszone przez ryk Walberga Ruthra. Chwilę później Eric Sudester wzniósł głosowanie. Czy oddać przywództwo Drustanowi? On sam był za. Francesca Torelli była również za. Następnie Walberg Ruthra. Chwilę później Cassius Zagn, Nawida Hansul, Bernard Warstein i po długim namyśle ostatni z rady, Filar Marbrissa, również się zgodził. Po ostatniej naradzie wszystkie rody dostały tydzień na zebranie wojsk. Następnie przegrupowanie się i wyruszenie w najwyższe szczyty gór niebiańskich kłów.
Gdy nastał czas, wszystkie wojska były gotowe. Przeszkolone, wyposażone i natchnione do walki. Sojusz, a może nawet już Unia, z całą swoją siłą ruszyły w kierunku gór, by spotkać się ze straszliwą bestią, która miała zagrażać wszystkim w okolicy. Wierzchowce Hansulów, taktyki Marbrissów, spryt Torellich, wyszkolenie Sudesterów, liczebność Ruthra, magia Zagn, rynsztunek Warsteinów oraz wszechstronność Fagali. Jeśli to nie będzie wystarczające przeciwko dziwnej bestii, nie będzie już żadnego ratunku. Po długiej wędrówce zauważyli smoka z daleka. Sojusz dotrzymał słowa i pozwolił Drustanowi Fagali wyjść na dyplomatyczną dysputę przed batalią. Dowódca Fagali poprosił, żeby reszta liderów podążyła z nim na rozmowę. Nie wszyscy jednak zgodzili się na tę prośbę. Ale Eric Sudester, Cassius Zagn oraz Francesca Torelli ruszyli za dowódcą Fagali. Gdy docierali przed oblicze smoka, ten był gotów do walki. Jednak widząc mały oddział przeciwników, zdecydował się odezwać.
Udało wam się mnie zranić. Teraz przychodzicie mnie pokonać. Szczęście swych słów.
Drustan Fagali podjął rozmowę z bestią. Ty rozumiesz nasz język?
Rozumiem wszystkie języki, śmiertelniku.
I nikt do tej pory nie spróbował z tobą rozmowy?
Ja pragnąłem spokoju w samotni, z dala od świata. To wy naruszyliście mój sen!
Twoje nagłe pojawienie się tutaj wzbudziło niepokój mieszkańców. Jesteś potężną istotą, która mogłaby zrujnować nas wszystkich.
Wszakże ja cierpliwie nie używałem swych sił. Wy zadaliście mi rany. Wy pragniecie wojny i wy dążycie do zniszczenia.
Wprawdzie może faktycznie doszło do nieporozumienia. Drustan zszedł z konia i samemu podszedł bliżej smoka. Ja jestem Drustan Fagali, syn Floriana. Przemawiam w imieniu naszej Unii. Jak cię zwą i czego oczekujesz? Smok podniósł nieco wyżej swoją głowę. Jego ślepia na moment błysnęły błękitem, po czym zmienił postawę na bardziej spokojną, jednak wciąż będącą w gotowości.
Moje imię to Karan Dun, co w waszym języku oznacza patrzący w jutro.
Jestem najmłodszym z potomków Kaeltima, obdarzony jego darem. A moja własna brać, mój własny dom mnie odrzucił przez urażenie ich pyszałkowatego majestatu.
Przywódca Fagali wyczuł wyrzut w słowach smoka. W jaki sposób miałeś urazić swoich pobratymców? Smok westchnął.
Od 100 lat dręczą mnie wizje o wojowniku, który podbije cały świat, wliczając to zniewolenie smoków oraz zniszczenie naszego królestwa. Przewidziałem, jak ten wojownik zabija mnie w moim własnym leżu. Moje wizje są prorocze, a jednak moi bracia ignorowali moje ostrzeżenia. Nazwałem ich głupcami, a przez ten akt wygnali mnie z własnego domu. Nie ma ratunku.
Tutaj do rozmowy dołączył Cassius Zagn, za pozwoleniem. Wybacz za wkroczenie, patrzący w jutro, ale twoja wizja już się nie spełni.
Skąd ta pewność, śmiertelniku? To, że magia cię objęła, nie znaczy, że znasz naturę wróżb.
Oczywiście, jednak tu o logikę chodzi, nie o samą magię. Zauważ, mówiłeś o scenie twojej śmierci we własnym leżu. Do śmierci w takim miejscu nie może dojść, ponieważ jesteś wygnany ze swojego domu, czyli z miejsca twojej przewidzianej śmierci.
Los zapobiegł wróżbie.
Smok zastanowił się chwilę.
To byłoby prawdą. Przepowiednia nie może się spełnić, jednak jesteście tutaj wszyscy zjednoczeni przeciwko mnie.
Drustan Fagali kontynuował. Jesteśmy tu, by rozwiązać problem, to prawda. Jednak niczyja krew nie musi zostać dziś przelana. Nie powiedziałeś nam, czego oczekujesz.
Oczekiwałem od tego miejsca spokoju, w którym miałbym oczekiwać końca świata, albo odpowiedzi od losu, jak temu zapobiec. Moim celem nigdy nie było i nie jest, by wyrządzać wam krzywdę. Jednak jeśli będzie trzeba, będę się bronił.
Jestem przekonany, że reszta Unii chętnie cię wysłucha osobiście. Wtedy zrozumieją, że nie chcesz być dla nas problemem. Poślemy po resztę i wspólnie zdecydujemy o naszych losach.
Tak. Jedynie tak byłoby słusznie.
Gdy te słowa smoka rozbrzmiały po okolicy, Francesca Torelli za prośbą przywódcy Fagali udała się po pozostałych liderów, by stawili się całą ósemką przed oblicze patrzącego w jutro. W trakcie oczekiwania na pozostałych Erik Sudester zaczepił Cassiusa Zagn i Drustana Fagali. Spytał, czy można zaufać smokowi. Poznali jego moc przy ostatniej potyczce i bał się, czy bestia na pewno dotrzyma słowa.
Cassius Zagn powiedział tylko, żeby w takim razie na pewno nie mieć smoka za wroga. Drustan Fagali wyjaśnił liderowi wojaków, że tak jak w każdej umowie ważne, żeby obie strony trzymały się założeń. Smok to istota wielkiej inteligencji i na pewno definicja honoru nie jest mu obca. Sudester zdał się na osąd Drustana. Nie miał na ten moment zbytnio innych opcji. Po kilku godzinach pozostali liderzy zjawili się na wyższym poziomie gór. Walberg Ruthra, Nawida Hansul, Filar Marbrissa, a nawet Bernard Warstein pofatygował się, żeby osobiście być na rozmowie. Drustan Fagali rozpoczął rozmowy, które miały na celu ustanowienie paktu o nieagresji między smokiem a członkami Unii. Smok zajmie górskie szczyty i nie będzie przeszkadzał pozostałym. W zamian Unia zostawi smoka w spokoju. Walberg Ruthra zadał pytanie związane z apetytem smoka. Co jeśli smok będzie głodny? Czy wtedy nie ruszy na łowy? Karandun wyjaśnił.
Jestem istotą powołaną z magii. Mój apetyt zaspokaja wszechobecna magia. Nie mam potrzeby spożywania mięsa.
Cassius Zagn zainteresował się. Zasugerował, że obecność smoka może uspokoić pływy magii w całym regionie, przez co nie dojdzie do niekontrolowanych wyładowań magicznych. Oczy patrzącego w jutro znów błysnęły błękitem. Jego postawa się rozluźniła i spokojnie spojrzał po wszystkich.
Patrzę po tym zgromadzeniu i dostrzegłem możliwość. 8 rodzin z wieloma różnicami, własnymi historiami, wojnami i porozumieniami, które zmieniają się na przestrzeni pokoleń. Widzę silną krainę złączoną w pokoju i wspólnych celach, działającą wspólnie poprzez wzajemny szacunek i przyjaźń. Spójrzcie na siebie. Po jednej stronie, zjednoczeni przeciw zagrożeniu. Współpracujący, budujący, rosnący.
Liderzy popatrzyli po sobie, jakby właśnie dotarło do nich, że to, co mówi smok, ma wiele sensu. Drustan Fagali ze szczerym zadowoleniem kiwał głową, widząc, jak dociera to do reszty. Po chwili zadumy Filar Marbrissa wyszedł przed szereg i zwrócił się w kierunku smoka. Ten sojusz już jest silny, to prawda. Jednak będzie on najsilniejszy, jeśli zapomnimy o starych sprawach i gdy zechciałbyś stać się jego częścią, smoku.
Po tych słowach, gdy reszta liderów oczekiwała na odpowiedź Karanduna, Erik Sudester podjął głos. Wspólna potęga i wzajemny szacunek. Nowy dom, który będziemy razem chronić. Drustan Fagali dodał tylko: I kto wie, może gdy przyjdzie czas, razem stawimy czoła koszmarowi z twoich wizji, kiedy tylko miałyby się ziścić. Patrzący w jutro pochylił głowę ku liderom rodów, składając przy tym skrzydła wzdłuż swojego tułowia. Usta smoka ułożyły się w kształt przypominający uśmiech.
Będzie to dla mnie wielki zaszczyt, by móc tworzyć z wami wspaniałą przyszłość.
Po tym porozumieniu wojska wróciły na swoje posterunki bez żadnej walki. Berserkowie Ruthra byli chyba najbardziej rozczarowani. Jednak obiecano im jeszcze wiele bitew jako reakcja na założenie silnej formacji, którą można będzie nazwać państwem. Sąsiedzi z dalszych krain na pewno zareagują i nie będą zadowoleni z faktu powstania silnej unii, zwłaszcza ci z Kalmaru czy Kabary. Ale zanim doszłoby do tych potyczek, lud ze wszystkich rodów świętował rozwiązanie problemu. Niedługo później nastąpiło pierwsze posiedzenie Rady 9 rodów. Sudesterów, Marbrissów, Zagn, Ruthra, Warsteinów, Hansulów, Torellich, Fagalich oraz Karanduna, jako dziewiątego. Wtedy miało nastąpić ustanowienie porządków, wybranie przywódcy rady. Pośród Pilara Marbrissy, Erika Sudestera i Drustana Fagali ostatnia dwójka miała największe powodzenie. Jednak Erik ustąpił pokornie miejsca Drustanowi, uważając go za lepszego na rolę lidera. W końcu to jego pomysłem była rozmowa, zanim miało dojść do walki ze smokiem. W kolejnych latach współpracy i wzajemnego wzrostu pojawił się pomysł, by ogłosić się królestwem. Z Drustanem w roli lidera całość prosperowała, więc ostatecznie to jego wybrano na pierwszego króla. Oddani mu wojownicy z różnych klanów chcieli przygotować królowi jego insygnia. Złożyli oni swoje bronie w kuźniach Warsteinów. Z pomocą magicznego ognia Karanduna przekuto te wszystkie bronie w jedno ostrze. Dziś nazywane ostrzem tysiąca mieczy, które dzierżyć może tylko prawowity król. Królestwo nazwano Fagis, podobnie do rodu, z którego wywodził się Drustan. Stolicę umieszczono w mieście Gloria, leżącym u podnóża gór, mniej więcej na granicy terenów Hansul i Fagali. Same góry z czasem przemianowane zostały na Góry Smoczego Grzbietu. Pod samotną strzelistą górą powstało miasto Drekansfial. Regularne powroty Karanduna na samotną górę dało temu miastu wystarczającą renomę, by szybko się rozrosło.
A co z pierwszą przepowiednią patrzącego w jutro? To już opowieść o innym tytule.
To tyle na dziś. Dajcie nam znać w komentarzach, jak podobał wam się ten materiał.
Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, a jeśli chcecie być na bieżąco z naszymi filmami, zasubskrybujcie nasz kanał.
Zapraszamy również na naszego Discorda. Link znajdziecie w opisie.
Do usłyszenia niebawem. Cześć!